Uwaga, broń ręczna! Kurde. Dobra, broń ręczna. Ja dzisiaj wam pokażę, jak ją zrobić. Wystarczy tylko te dwa przedmioty, jakiś nabój i gumeczka. Gumka jest od waszego rozmiaru, po prostu nie, po prostu, no im jesteście więksi, tym większą gumkę. I moja przypada taka najmniejsza, chyba do 8 lat taka najmniejsza, no ale nie wiem. No i teraz nakładacie je na kciuka i na małego paluszka. I na małego. Na małego paluszka i na kciuka. Łapka w górę. Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę. Dobra, <laughs> lecimy. Kurde. No, lecimy. I tak. Mamy gumkę, którą nakładamy na te palce, co mówiłem, czyli na małego i na kciuka, żeby to wyglądało w ten sposób. No i teraz macie to na... I teraz nakładacie to ten nabój wasz, czyli ten patyczek. Ja mam do szlusi, ale może być też inny. Dobra, nakładacie w ten sposób. Jak chcecie, żeby lepiej wam wyglądało, to żeby tą końcówką górną było do góry. Ale no, do góry. Teraz, jak chcecie inaczej, to po prostu nie musi tak być, tylko po prostu jak wolicie. Kamerę poprawię. No i teraz patrzcie, jak naciągniecie, ja mam to tym do góry, tym górną końcówką do góry. No to teraz ja się może trochę oddalę i zobaczycie. I wyskakuje wam po prostu. A, jeszcze jeden ważny szczegół. Żeby wam to od razu nie wystrzeliło, to musicie zrobić coś takiego, że po prostu tak naciągasz. Im więcej naciągniecie, tym lepiej wam poleci ta strzała. Tak? Kurde, czekajcie. Wyleciała mi ta gumka. No i tak. Tak. No i po prostu tak trzymacie, żeby wam od razu nie wystrzeliła. O, tak. No i teraz macie, to idziecie gdzieś i po prostu puszczacie. To mi wam po prostu wylatuje ta gumka. Teraz już wiesz.